Cześć moi drodzy, dzisiaj mamy kolejny zestawik, który chcę Wam pokazać. Jest to pastuch, który zakupiłem. AGRI-500. Jest to drugi pastuch, który mam, czy nawet trzeci, ponieważ sprawdził mi się doskonale i na moje potrzeby jest mega dobry. Oczywiście zestawienie najtańszych pastuchów właśnie takich dość niezbyt mocnych, odpowiednich, nie wiem, przeciw lisom, psom i tak dalej, to raczej tutaj będziecie mieli w opisie i przypiętym komentarzu taką stronkę, gdzie będziecie mieli najtańsze wersje. To jest zestawik, który zakupiłem, koło 200 zł. Jak widzicie, tu jest ten AGRI-500. Mamy oczywiście specjalną linkę, która jest powlekana no, metalem, żeby przewodziła prąd. Mamy tutaj też do uziemienia odpowiedni pal. Mamy tutaj kable, mamy zestaw, tu jest 50, zazwyczaj powinno być 25 sztuk tych tutaj, to są do drewna zapięcia, żeby sobie po prostu ten oczywiście pastuch, tą żyłkę przewlekamy przez to oczko i możemy sobie na płocie umieścić. Tutaj oczywiście podłączamy to do prądu, tak, do gniazdka, tak żeby sobie ten zamieniało to napięcie. Mamy też, uwaga, ogrodzenie elektryczne, które warto dodać tabliczkę, polecam. Oczywiście. Pudełko oczywiście wygląda tak, z zawartością. Mamy instrukcję, którą należy przeczytać. Bardzo ważne tutaj rzeczy, także proszę to przeczytać, słuchajcie, jeżeli korzystacie. No i tak, jak widzicie, na tym urządzeniu widnieją właśnie kury, psy, krowy, konie i tak dalej. Dobrze się też dla koni sprawdza. Naprawdę te zwierzęta nie podchodzą. Jeżeli macie problem też z, może nie z dzikami, bo na dziki to będzie za słabe, natomiast jeżeli macie problem na przykład z sarnami, z łaniami i tak dalej, no to to też odstrasza fajnie i już od tej pory mi nie odwiedzają mojego ogródka, czy miejsca tam, gdzie mam drzewa owocowe, krzaczki i tak dalej, no bo wiecie, one uwielbiają te rośliny jeść. Zestawik całkiem fajny i naprawdę ja już posiadam, to jest chyba najnowsza wersja tego, które ja posiadam, bo wcześniej miałem już dwie zakupione właśnie AGRI-500 i na moje potrzeby starcza. Myślę, że na wasze również. Jeżeli to ma być przeciw dzikom czy coś, to raczej nie sprawdzi się. Natomiast to jest nowsza wersja. Poprzedniej ciekawostka była tu obrazek lisa też, że to przeciw lisom. Lis mnie do tej pory nie odwiedził, dopóki mam ten właśnie pastuch, więc moje kury są raczej bezpieczne na razie, chociaż wiecie, zobaczymy.
Zbliża się sezon, gdzie te młode będą już nie potrzebować mleka matki, a jedzenia, mięsa, więc zobaczymy, czy mnie lis odwiedzi. Oczywiście, jeżeli chcecie to przypiąć do drewna, no to te kołki są odpowiednie do tego. Natomiast są oczywiście inne wersje już do jakby tworzywa czy do metalu, to chociaż od biedy to też mogłoby być, szczerze. No, zestaw jest całkiem spoko i polecam go. Ja już mam, tak jak mówię, trzy takie i się sprawdza. Nie było problemu, więc myślę, że warto spróbować, jeżeli potrzebujecie takiego nie dość mocnego pastucha, to jak najbardziej to się sprawdzi. Tak jak mówię, na końcu będziecie mieli w opisie i w przypiętym komentarzu link z najtańszymi wersjami tego pastucha, także zapraszam do sprawdzenia i do zobaczenia w kolejnej recenzji.